Witam wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z quizów. Tym razem będą quizy o kotach. Ja już robiłam odcinek o psach, także możecie go zobaczyć, link Wam zostawię na dole. No i dużo osób prosiło mnie, żebym zrobiła również quizy o kotach, także dzisiaj taki odcinek się pojawi. Poproszę o kciuki w górę, jeżeli cieszycie się, że są nowe quizy i kciuki w górę od osób, które lubią koty. No i oczywiście dajcie znać mi w komentarzu, czy wolicie koty, czy psy. Ja szczerze mówiąc, jeśli ja mam odpowiadać, nie wiem, bo nigdy kota nie miałam, ale może dzisiejsze quizy troszeczkę rozjaśnią Wam te pytania, ponieważ mam dużo ciekawych pytań na ten temat. Więc pierwszy quiz to jest, czy będziesz dobrym właścicielem kota? No zobaczymy. Więc pierwsze pytanie. Wracasz do domu cała mokra, siedzisz na kanapie z komórką w ręku, nagle słyszysz ciche miauczenie. Mam tutaj takiego ludzkiego kocurełka. Ojej, co to może być? Czyżby, co to? Jakieś głupie zwierzę mi przeszkadza, ciszej tam na dworze. Ojej, co? Nie, co to? No bo no nie, no nie wiem, o co tu chodzi. Otwierasz drzwi od domu, a tam malutki kotek. Ojejku, kotek, biorę go do domu. Och, kotek, chodź malutki, pogłaskać cię, gdzie twoja rodzina? Kotek ociera się o ciebie. Y, co ty tutaj robisz? Mam psa, uciekaj. Spadaj, kotek miauczy. Nie patrz tak na mnie, psy są lepsze od kotów, a sio, bo oddam do schroniska. Ja bym osobiście coś ogarnęła, bo jeden z moich psów no naprawdę kotów nie lubi. Była taka nawet sytuacja, że kot stał na jakimś słupie i pies stał nad tym, przy tym słupie i ten kot nie mógł zejść, bo, bo pies cały czas czekał. Ale jakbym nie miała kota, to bym zaznaczyła: och kotek, chodź malutki, pogłaskać cię, gdzie twoja rodzina? Oczywiście nie potraktowałabym tego zwierzątka źle, nawet jeśli miałabym psa. Tylko starałabym się po prostu ochronić tego kotka przed psem, bo wiem, że pies tutaj mógłby się dziwnie zachowywać. Kotek wszedł z tobą do domu, ale masz psa. Ja nie mam psa, zaraz. E, imię psa, mam kotka. Nie, teraz imię psa, za chwilę się tobą zajmę. Czekaj, kocie, muszę zająć się psem, e, ugryźć tego małego leniwego. Uuu, kurde, <laughs> no właśnie tutaj jest sprawa. Zaraz, mam kotka. No to mam kotka, właśnie bym po prostu trzymała go na rękach, bo, bo myślę, że mały piesek jakoś by tam się chciał zaczął bawić, a nie wiem, jakby ten duży zareagował. Po prostu myślę, że lepiej by było, gdyby się zapoznały nie na terenie tego psa. <laughs> Jeżeli masz psa, pies poszczekał na kotka, a ten uciekł ci z rąk, skoczył na kanapę i próbuje wskoczyć na twój telewizor, który... Ci, którzy nie mają psa, aha, dobra, no to ja mam, no to ja mam psa, no i chcę wskoczyć na telewizor. Nie, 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 tam nie wolno, skarbku, zły pies na miejsce, jak mogłeś, imię psa, spadaj z mojego telewizora, e, sierściuchu, kici, kici, chodź stamtąd, jesteś za mały. No to bym powiedziała, chodź stamtąd, jesteś za mały, bo bym się bała, że ten telewizor się przewróci razem z tym kotem, jeszcze kota przygniecie, jeszcze może psa, tam by się mogły po prostu podziać różne dziwne sytuacje. Kotek po chwili zszedł, ponieważ pies znudził się szczekaniem, kotek zaczyna bawić się twoimi rzeczami. Uuu.
Ojej, ale on słodko się bawi. Yy, tylko tego zbytnio nie zakłacz, maluchu. Nie, nie ruszaj tego, natychmiast zostaw moje rzeczy. Powiedziałabym, żeby tego nie ruszał, dałabym mu jakąś zabawkę, bo zakłaczy to wiadomo i psy i koty zakłaczą, to to ja już przyzwyczajona. Kto ma psa, kto ma zwierzęta w domu, kto ma kota, ten wie, że ciągle się chodzi z sierścią na, na, na ubraniach, na wszystkim. Chyba że jest się Regim <laughs> z żony Hollywood i się nosi cały czas ze sobą rolkę. No to tak może też być. Kupiłeś kotkowi miseczkę, nawet jeżeli go nie lubisz, zostanie tutaj jeszcze trochę. To może trzeba go nakarmić, myślisz. Jedz, pij, żuj. Dam ci jakąś rybkę, co? Karma dla psa powinna napełnić mu brzuch. Co mi strzeliło do, do głowy, żeby kupić tą miskę? Jedz, pij, żuj. No bo nie wiem, ryby raczej bym w domu nie miała, pewnie bym poszła do sklepu i bym po prostu ogarnęła jakieś jedzenie. A dla, dla kotka, no bo to jest mały kotek, to myślę, żeby mojej karmy, moich psów karmy by nie zjadł, bo trochę jednak za duża. Chyba żebym postarała się ją jakoś rozmiękczyć. Kotek je posiłek, jaki mu podałeś. Jeżeli wybrałeś e, powyżej odpowiedź ostatnią, to kotek je z miski psa, więc postanawiasz, e, postanawiasz się gdzieś załatwić i niechcąco tak wyszło, że zrobił to do kapcia. Nic się nie stało, to tylko kapeć, zdarza się, lecę mu kupić kuwetę, ech, kapeć do wyrzucenia albo do wyprania, Chy- chyba go wypiorę, wezmę jakąś starą szufladę albo kuwetę i o nie, moje nowe kapcie, uch, idę zamoczyć w wodzie, ty mały łobuziaku, nauczę cię robić do ubikacji, tego już za wiele, dzwoń do schroniska. Myślę, że poszłabym kupić kuwetę. No wiadomo, no ja miałam psy, jak były małe, to różne rzeczy wyczyniały, naprawdę różne rzeczy pogryzły, popsuły, także no raczej bym się tu nie zdziwiła. Siedzisz sobie i myślisz, może powinnam oddać go do schroniska, to za dużo roboty. E, co ja sobie myślę, może byłoby tak najlepiej. E, nie, no raczej starałabym, jeżeli ja bym nie mogła tego kota zatrzymać, to bym się starała, żeby znaleźć mu jakiś inny dom, na pewno by go, bym go do schroniska nie oddawała. <clears throat> A obojętnie co wybrałeś wcześniej, przyjeżdża auto i zabiera kotka do schroniska. Nie, co ja zrobiłam, płaczę, o nie, nie, smutno mi troszkę, ale tak trzeba było postąpić. Nareszcie i my, psa, jesteśmy sami. No nie, no to byłoby mi smutno, no słuchajcie, no tak jakby dziecko do domu dziecka oddawać, tak samo ze zwierzętem, no kurczę, ze zwierzętem, ze zwierzęciem, no jakiegoś opiekuna, jakąś rodzinę powinien mieć. Jedziesz do schroniska odwiedzić kotka. Mój kochany, co ja robiłem, jestem z powrotem, ojej, ty, przepraszam. E, przyszłam cię odwiedzić, ha, i co teraz czujesz? Na pewno to samo, co mój pies, gdy byłeś u nas. No ja nie wiem, ja bym go nie przepraszała, bo ja go do schroniska nie dosłałam, więc co ja zrobiłem? Jestem z powrotem, pewnie bym go zabrała. Musisz go zabrać, mówisz. E, I zaczynasz gadać z adwokatem. Ten, kto wybrał ostatnią odpowiedź, nie kontynuuje dalej, bo wraca do domu. Znalazłem go pod moimi drzewami, proszę mnie zrozumieć. To kot mojej koleżanki, chce jej go oddać, adoptuję tego kociaka. No jakbym nie miała psa, to bym zaadaptowała kociaka. Po pierwsze, bym nie dopuściła do tego, żeby poszedł do schroniska. Po drugie, no, no, no nie wiem, no nie chciałabym być w schronisku, bo myślę, że to byłoby przykre doświadczenie. Jesteś ciekawy, co myśli o tobie kotek. Kocham go, w każdym razie chciałbym. Mhm. Nie obchodzi mnie to. Ja bym napisała, że Że jakby mnie to chyba nie interesuje, co myśli o mnie pies, bo się tego nigdy nie dowiem, ale w sumie z drugiej strony chciałabym się dowiedzieć. Pies, kot, przepraszam, będę mylić. Będziesz dobrym właścicielem kota. Kotek widzi, że masz wady, ale i tak cię kocham, może czasami postaraj kupić mu droższe rzeczy. Nie sądzę, żeby droższe rzeczy były dla zwierząt dobrą rzeczą, ponieważ na przykład moje psy miały różnego rodzaju zabawki, a najbardziej lubię się bawić skarpetą, um, z korkiem od nakrę- nakrętką od butelki, no właśnie, więc <laughs> trochę dziwnie to skonstruowane, ale dajcie znać, co wam wyszło. No i słuchajcie, mam tutaj kolejny quiz. Czy poradziłbyś sobie w ciele kota? No jestem ciekawa, co by było. Budzisz się w schronisku dla zwierząt, jesteś kotem, co robisz? Zaczynam prychać, nic nie robię, uspokajam się i czekam. No czekam, no nie, nie wiem, o co chodzi. Nagle przychodzi weterynarz i bierze cię na jakąś salę i mówi: no kociaku, za trzynaście godzin przy, przyjedzie twoja nowa rodzina, twoja nowa pani, musimy cię zaszczepić. Co robisz? Zaczynam panikować, poczekam, może nie będzie aż tak źle, zaczynam prychać. Zaczynam panikować, bo nienawidzę igieł i się ich po prostu boję, także już bym była w panice. Wychodzisz z weterynarzem na, wchodzisz z weterynarzem na salę, kładzie cię na stole, wyciąga wielką strzykawę, wbija ci w pewne miejsce, co robisz? Krzyczę, o matko, chyba zemdleję, chyba zemdleję, bez kitu. No bo ja bardzo często mdleję, jak widzę igły, choć ostatnio coraz mniej, ale jednak to jest takie moje skojarzenie, jeżeli igła, to już słabo mi się robi, po prostu. No tak mam. Budzisz się w tej samej klatce, dobrze wytrzymałeś zabieg, mówi lekarz, co robisz? Idę spać, myślę, że nie było aż tak źle. E, hmm, nie było tak strasznie, tylko nic nie pamiętam. Zaczynam panikować. No nic nie pamiętam, skoro budzę się, także tak to jest. Budzisz się rano, rozglądasz się, widzisz pokój, ale nie swój. Nagle słyszysz cienki głos. Mamo, tato, jak go nazwiemy? To jest dziewczynka. Krzyczy mała dziewczynka. Co robisz? Nie słucham tych dziwaków. A co mnie obchodzi? Co będą mi mówić? Ciekawe, jak dadzą mi na imię. Ej, mam już imię. Ciekawe, jak dadzą mi na imię. Jestem ciekawa. Nazwiemy go Sajajaka, krzyknął chłopiec. Boże! Sajajaka, co to za imię? Nie obchodzi mnie to. Co to za imię? <laughs> Bym się po prostu chyba zaczęła śmiać, kto tak nazywa zwierzęta. Nie, nazwijmy ją Pusia. Chcą, żebyś poszedł do nich. Co robisz? Musicie się tak zachować, podchodzę do nich powoli. Podchodzę do nich powoli, bo skoro jestem w nowym miejscu, w nowym domu i nie znam tutaj nikogo, to e, pewnie bym się zachowała troszeczkę z dystansem, żeby po prostu poznać tych ludzi. Dziewczynka łapie cię za brzuch i bierze cię wbrew twojej woli na kanapę. Co robisz? Obracam się na bok, wszystko mam w nosie, wbijam pazury kanapę. Niech mają za swoje. A dobra, a dobra. Dali mi dom, także trzeba im trochę dać czasu, żeby się ogarnęli i żeby się oswoili z kotkiem w domu. <clears throat> Nagle mama dzieci woła: Pusia, chodź na kolację, co robisz? Idę sprawdzić, może będzie pysznie. Idę zobaczyć, co tam mają, jeśli będzie brzydko wyglądało, to nie dotykam. O nie, pewnie karma. Idę sprawdzić, pewnie będzie pysznie. Na pewno kotek będzie zadowolony, czyli ja, po wyjściu ze schroniska, że ma swoją e, karmiczkę. E, wchodzisz do kuchni i widzisz miskę z napisem kotek, Pusia. Patrzysz do środka, widzisz kiełbaskę, karmę, trochę ryby, jakiś sos. Jakiś sos, co robisz?
Próbuję, może nie jest złe, mniam, uwielbiam wszystkie rzeczy, które zawiera ta mieszanka, obrzydliwe, dotykam tylko językiem, mniam, próbuję rzeczy, zobaczcie, jak pięknie kotek się patrzy, także myślę, że na pewno będzie głodny. E, próbujesz mieszanki, okazuje się, że jest pyszna, ale kot śmieszny, co robisz? Rzucam się na nią jak szalony, jem, powoli z kulturą, ostrożnie, połykam kęsy, rzucam się jak szalony, bo ten kot wygląda jak szalony. Wchodzisz do salonu i widzisz koc, podchodzisz do niego, słyszysz mamo, tato, siostra Pusia znalazła nowe łóżeczko, okazuje się, że jest niewygodne, co robisz? Drapie posłanie i daje do zrozumienia, że jest niewygodne, będę spał na sofie. Uwielbiam takie, na pewno bym spała na sofie. Haha, mój pies sobie jedną kanapę zajął i to jest jego kanapa i tylko on tam śpi. <laughs> Budzisz się i nagle pojawia się droga powrotu do normalnego życia, co robisz? No wreszcie biegnę jak szalony, podoba mi się tu, ale wracam. Zostaję. Podoba mi się tu, ale wracam. Słuchajcie, nie! Jesteś człowiekiem i niech tak zostanie. Także, także tak. I słuchajcie, dajcie mi znać, czy lubicie kotki, czy macie kotki, jakie macie koty, jakie macie rasy, bo ja za bardzo na rasach kotów się nie znam. No i jeżeli odcinek Wam się podobał, jeżeli chcecie więcej quizów, no to poproszę o kciuki w górę i możecie mi dać e, propozycję na temat do kolejnego odcinka. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaki. Pa, pa!